Zwalczanie patologii patologiami. W polskiej domenie akademickiej nie ma ośrodka monitoringu patologii akademickich, o co walczyłem przez lata, więc znajomość skali patologii nie jest najlepsza. Może o to chodzi? Komisje etyczne, nawet te najwyższego szczebla, robią wrażenie, jakby swoje powinności jedynie pozorowały. I trudno je zainteresować na poważnie upadającą etyką środowiska akademickiego. To, co powinno być karane w naszym systemie, jest dozwolone. Proceder ustawianych konkursów uważany jest za normalność. Plagiaty i inne niegodziwości nie szkodzą profesorom, którzy tytuł otrzymali przed laty i mogą sobie plagiatować i nikczemnie postępować. Nikt im tytułu nie odbierze. System jest przyjazny patologiom, więc czego można się spodziewać? Moje plagi akademickie, tak w formie felietonów w Gazecie Polskiej, jak i w postaci książek, mimo apeli o merytoryczną dyskusję, krytykę, są przemilczane. Ze wstydu? Braku merytorycznych argumentów? Jeśli są ataki, to w formie hejtu personalnego. Środowisko w niemałym stopniu unieważnia wartości dekalogu, więc plagiatowanie czy fabrykowanie kłamstw uważa za dozwolone. Mobbing sprzeczny z piątym przykazaniem jest powszechny. Co najwyżej sprawcy nikczemnych czynów, nawet na najwyższych szczeblach domeny, tłumaczą się, że ich nie poinformowano, że tak nie można. Dekalog odrzucili, więc nie wiedzą, jak być przyzwoitym. W domenie akademickiej funkcjonują na etatach i to profesorów etyki, osoby o poziomie etycznym nie do zaakceptowania w cywilizacji łacińskiej, ale są akceptowane, bo ta jest wypierana przez cywilizację barbarzyńską. Główny branżowy akademicki periodyk, Forum Akademickie, pod przykryciem walki z nieuczciwością prowadzi rubrykę z archiwum nieuczciwości naukowej, zamieszczając także teksty nierzetelne, nieuczciwe, naruszające prawa autorskie i dobra osobiste. A polemizować z nimi nie można, bo cenzura ma się dobrze.
Do tej rubryki uczciwe teksty się nie nadają. Zwalczanie patologii patologiami nie może być skuteczne. Tekst opublikowany w tygodniku Gazeta Polska 4 grudnia 2024 roku. Autor Józef Wieczorek. Najnowsza książka autora, 11. Przykazanie, jest dostępna w sklepie Gazety Polskiej na www.sklep.gazetapolska.pl. Owocnej, refleksyjnej lektury.